I'm a fucking pimp!
Witajcie z powrotem na kanale. Jeśli jesteś nowy, to musisz wiedzieć, że jest to odcinek o najciekawszych wydarzeniach w świecie sportu walki w ostatnich dniach. Zapraszam do oglądania. W dzisiejszym odcinku: czy Sarara zawalczy na High League? Don Diego mistrzem na gali Gromda trzynaście? Podsumowanie F E N czterdzieści sześć. Pereira prześladuje Adesanye. Spotkali się na lotnisku. Ostatnia prosta przed K S W Colloseum dwa. Wielokrotny mistrz Polski w kickboxingu Tomasz Sarara pożegnał się z K S W. Stoczył trzy pojedynki dla organizacji Kawulskiego, nieoczekiwanie zmienił federację na frikową High League. I no właśnie, teraz nie wiadomo, czy w ogóle tam wystąpi. Jak już pewnie wiecie, doszło do zamrożenia środków finansowych High League na wniosek M S W I A przez A B W, Agencję Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Jesteśmy zaskoczeni tą sytuacją. Analizujemy ją wraz z naszym działem prawnym. Prosimy o cierpliwość. A to wszystko przez domniemane podejrzenie o współpracę i powiązania z przywódcą czeczeńskim Ramzanem Kadyrowem, a ten z kolei jest jawnym sprzymierzeńcem Rosji i Putina w wojnie przeciw Ukrainie. Szczegóły jeszcze nie są znane i tylko powiązane strony wiedzą, o co dokładnie oskarża się federację, bądź ich właścicieli. Gala miała się odbyć tuż tuż, bo siedemnastego czerwca. Teraz nie wiadomo, czy w ogóle do niej dojdzie. W patowej sytuacji największymi beneficjentami mogą się okazać Fame M M A oraz zapomniany Prime, którzy to będą starali się pozyskać zawodników High League. Za nami gala organizacji walk na gołe pięści. Oprócz hitowego, finałowego starcia i walk turniejowych mogliśmy zobaczyć również ciekawe superfighty. Goat Parobiec, Kapo, Łazar czy też Scarface to postaci, które możecie kojarzyć już z poprzednich wydarzeń. W starciu o miano najlepszego gromdziarza zmierzyli się niepokonani do tej pory na deskach Gromdy Don Diego oraz Balboa. Doszło do nielimitowanej czasowo piątej rundy, której lepszy okazał się być Kubiszyn. Nie ukrywał również emocji po walce.
Bartek, zrobiliśmy to jak należy. Pokazaliśmy wszystkim, jak to się kurwa robi. Ja leżałem, Bartek leżał. Summa summarum zadecydowało to, że byłem po prostu o tyle lepszy.
Ta scena, kiedy przytulałeś tatę w ringu, widziałem, że wielkie emocje. Co to dla ciebie znaczy, mieć go tutaj przy ringu? Widziałem, że dumny jest z syna.
Mój ojciec do tej pory jest dla mnie idolem. No i kurwa tyle, no.
Chwytająca e, e, za serce to była scena, teraz widzę, że ty też to czujesz.
To Malik, on chciał być w grze dalej, natomiast rozsądek, rozsądek i dobre serce kończy się zwycięstwem Mateusza Kubiszyna.
Tak, niesamowita, niesamowita, proszę Państwa, ta walka.
W minioną sobotę druga co do wielkości organizacja M M A w Polsce zorganizowała już trzecią galę w tym roku. F E N, bo o nich mowa, może zaliczyć wydarzenie do udanych. Efektowne walki, nokauty, poddania, to wszystko mieliśmy. Walka wieczoru dodatkowo z bonusem za najlepszy nokaut. Kuberski nie dał szans Wojciechowskiemu i skończył go już w pierwszej rundzie.
Zmienić na razie płaszczyznę Kamil Wojciechowski. Zbliżył się i dostaje!
Mocniejszym ciosem
I koniec! Nokaut! To twój czas, Kuber!
Jak to w sportach walki bywa, zdarzają się również kontrowersje. W pojedynku Bartosza Szewczyka i Łukasza Klingera sędziowie orzekli remis. Niezadowolony Bartosz od razu opuścił klatkę, nie udzielając nawet wywiadu, przekonany o tym, że powinien wygrać. O sytuacji wypowiedział się włodarz Fenu.
No, kontrowersje zawsze, yy, zawsze są gorące, zawsze się o nich mówi, ale myślę, że bardziej była dobra gala niż jedne takie kontrowersje. No, słuchajcie, są sędziowie, którzy są na wszystkich galach, tak? Ekipa Piotra Jarosza, których wszyscy się tak u nas domagali i tak dalej, zawsze były pretensje do poprzedniej ekipy sędziowskiej. Wzięliśmy teraz tych sędziów, y, których wszyscy chcieli. To niestety to jest taki fakt, że zawsze się zdarzają jakieś kontrowersje. Ja tutaj akurat żadnych kontrowersji nie widzę, bo rozmawiałem z Piotrem Jaroszem, powiedział mi, że dwie rundy, owszem, wygrał Bartek Szewczyk, ale w trzeciej rundzie przez, przez bardzo nieodpowiednie zachowanie narożnika w stosunku do sędziego został odjęty punkt i stąd właśnie remis.
W trakcie trzeciej rundy doszło do incydentu. Klinger nieustannie atakował przeciwnika głową, co narożnik Szewczyka konsekwentnie zgłaszał, aby później w niecenzuralnych słowach wypowiedzieć się w kierunku sędziego. Po tym zachowaniu arbiter odjął punkt Bartoszowi Szewczykowi.
Tego, co wszyscy mi mówią w szatni, to już perfidnie wchodził we mnie tą głową. Trzy razy sędziowi, se, panu sędziowi, pa, sędzi zgłaszałem to, że w-, dostaję głową. Sędzia tego nawet nie reagował, nie wiem, czy nie chciał się przyjrzeć, czy co. Jest dla mnie no niepojęte i no dużo, no do, dobra walka była, no i kurczę, jestem no wkurwiony, no wkurwiony jestem strasznie. No.
Narożnik, trener Kościelski skierował w, w moją stronę jakieś tam słowa określone, ja zatrzymałem walkę, podszedłem do klatki i, że tak powiem, dałem mu drugą szansę. Gdyby nie kontynuował swojej e, wypowiedzi w taki sam sposób, myślę, że nie byłoby żadnego odjęcia punktu, jego zawodnik by wtedy wygrał.
Ilość ciosów w tym pojedynku.
Jeszcze, słucham, jeszcze raz odejmę punkt. Okej. To jest minus punkt za to.
Niecodzienna sytuacja, jednak trener Kościelski potrafił przyznać się do winy i wziął odpowiedzialność na siebie.
Ja jestem głównym winowajcą i przepraszam Bartasa tutaj komisyjnie przy, przy tobie i na łamach, na łamach internetu, że, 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 że Bartek w sumie przegrał, pięknie walczył, pięknie wygrał walkę, a, a walka jest nieprzegrana na szczęście.
Gwiazdy U F C Alex Pereira oraz Israel Adesanya zostali ostatnio zauważeni w Melbourne w Australii. Pereira odwiedził drużynę rugby Melbourne Storm w zeszłym tygodniu. Jego rywal, mistrz wagi średniej U F C, Adesanya, spędzał czas na treningach z New Zealand Warriors. Było nieuniknione, że prędzej czy później wpadną na siebie. Obaj spotkali się dopiero na lotnisku i każdy z nich umieścił na Twitterze krótkie wideo z tej sytuacji.
Em Los Angeles. E olha só o que eu encontro aqui, ó. Adivinha, hã? Uma chance. Erraram. Israel Adesanya. Ah. Chama.
Jak już jesteśmy przy Adesanyi, to możemy zobaczyć krążące w sieci fragmenty treningu zapaśniczego Izraela, Volkanowskiego oraz youtubera Logana Paula.
Get to the side. You're doing it on both sides. Yeah, I was like, yeah, I was like, oh, shit.
Od odejścia trenera Roberta Jocza z W C A minęło już sporo czasu. Podczas ostatniego wywiadu Damiana Janikowskiego z redaktorem Przybyszem na zadane pytanie odpowiedział, co sądzi o tej sytuacji.
Dobra, szczerze, szczerze też odpowiem na to. Jakie jest moje zdanie, oczywiście mogę się mylić. E, tutaj też duże jakby nieporozumienie. Trener Jocz, Jan Błachowicz. Jan Błachowicz, jakby to jest moje zdanie, od kiedy zaczął zarabiać dobre pieniądze, duże pieniądze, trochę się zmienił, trochę innym człowiekiem. I mi się wydaje, że w tej jakby linii trener a zawodnik, no to zawodnik oczekiwał od trenera, że trener do niego zadzwoni prywatnie, może z nim się spotka, aczkolwiek z tego co wiem, to rozmawiali. Także Janek do, o wszystkim wiedział. To nie było tak, że Janek o niczym nie wiedział i nagle klubu nie było. I trener Jocz odszedł. A druga strona jest taka, że jak trener Jocz milczał i się nie odzywał, no to szkoda, że Janek do niego nie zadzwonił. Trenerze, halo, co się dzieje?
Do tej wypowiedzi za pośrednictwem Twittera odniósł się również szwagier Janka, Juras. Przez hajs Janek się zmienił jako człowiek. Kłamstwo i to na maksa. Janek kłamał, że nie wiedział o odejściu Jocza. Kłamstwo. Wszystko, co Janek zdobył, zawdzięcza Joczowi. Prawda w dużej mierze. Nie oznaczajcie mnie już i nie wciągajcie w dyskusję. Było minęło. Rozeszli się, niech każdemu się wiedzie w życiu osobno. Damian Janikowski zrobił trochę szumu w mediach poprzez swoje słowa. Nie ma złej krwi w stosunku do Błachowicza. Powiedział jedynie to, co myśli na ten temat.
Oczywiście, ja nigdy w życiu na Janka jakby złego słowa, słowa nie powiedziałem, on złym człowiekiem nie jest. Jakby po prostu zostałem zadany, dostałem konkretne pytanie i po prostu po swojemu konkretnie odpowiedziałem prosto, szczerze od siebie i myślę, że wypowiedziałem się jasno, stanowczo i temat jest zamknięty.
Zaczął się również ostatni tydzień przed wielkim wydarzeniem na Stadionie Narodowym. Promocja gali jest duża, a zawodnicy występujący na niej coraz udzielają się w mediach. Ciekawego wywiadu udzielił Artur Szpilka na zaproszenie Winiego.
Ale te pierwsze tam chyba, nie wiem, sześć tysięcy dolarów, no to, to w przeliczeniu na polskie są ogromne pieniądze w tamtych czasach. Ja to potrafiłem przegrać w jedną noc w kasynie od razu, nie? Wiesz, i, i, i na przykład dużo większe pieniądze przegrywałem niż sześć tysięcy dolarów, ale to sobie pomyśl, jak ja byłem w to wrąbany, nie?
Mm.
I praktycznie w każdym wywiadzie, jak mnie biorą sentymenty, a teraz mnie wzięły, Że stoisz w ringu, stary, wypowiada cię Michael Buffer, obok, obok, naprzeciwko ciebie, tak trzy cztery metry stoi Mike Tyson, Evander Holyfield, Lennox Lewis, uśmiechają się do ciebie, wiesz, wiedzą, że zaraz wychodzisz, a obok mojej kobiety siedzi Tyson Fury, współczesny mistrz świata wagi ciężkiej, Aleksander Powietkin, rozumiesz, te, te wszystkie gwiazdy w boksu i, i chłopie grają ci hymn polski, mam ciary nawet teraz i wiesz, i stary, i to jest najpiękniejsza rzecz, wiesz?
Mhm.
K S W sprzedało do tej pory czterdzieści pięć tysięcy biletów. Sprzedaż pay-per-view też powinna przynieść spore zyski. Wydarzenie już w tę sobotę. Będzie grubo. Dla maniaków M M A, którym mało będzie emocji po K S W, polecam sobotnią galę U F C Fight Night. Zobaczymy na niej weterana Andrzeja Arlowskiego, który zawalczy dla federacji już po raz czterdziesty. Do klatki wejdzie również kuzyn Khabiba, Abubakar Nurmagomedow. Daniem głównym gali będzie pojedynek Kai Kara France'a kontra Amir Albazi. Dzisiaj z kolei w nocy z piątku na sobotę rozpocznie się gala Cage Warriors sto pięćdziesiąt pięć. Na karcie nie ma niestety żadnego Polaka. W walce wieczoru były pretendent do tytułu wagi lekkiej Cal Driscoll zmierzy się z lokalnym zawodnikiem Jamie'em Lynchem. Na gali Bellator w Dublinie dojdzie do starcia między Pedro Carvalho oraz Aaronem Pico. Wydarzenie zaplanowane na dwudziestego trzeciego września. Jeśli spodobał Ci się ten film, daj łapkę w górę pod wideo. Dajecie szansę Arturowi Szpilce w starciu z Pudzianem? Dajcie znać, co o tym sądzicie. Zapraszam również na mojego Instagrama. W dniu wydarzenia K S W wrzucę moje typy na poszczególne batalie. Dziękuję za obejrzenie i do usłyszenia za tydzień.